Witajcie kochani, witajcie w Energetyce Dnia, Energetyce Dnia 18 sierpnia 2019 roku. Proszę Państwa, nie będę cofała się w czasie, aczkolwiek dzisiejszy dzień, niedziela, pod wpływem wibracji 11 z całości i dziewiątki z dnia może sprawić, że dzisiaj będziemy wspominać przeszłość. Myślę, że wiele osób będzie myślami wracało do przeszłości, czy sami ze sobą, czy na przykład poprzez spotkania z innymi ludźmi. Gdzieś dzisiaj będzie taka energia przyszłości. Może to będzie takie sentymentalne spojrzenie, że kiedyś to było lepiej, że kiedyś mieliśmy więcej dla siebie czasu nawzajem, że kiedyś nie liczyły się tylko pieniądze, było, można powiedzieć, biednie, ale bardziej serdecznie. Myślę, że tego typu wspominki dzisiaj będziemy mieli, może nawet przy niedzielnym obiedzie. Natomiast, proszę Państwa, do czego dzisiaj sprzyja dzisiejszy dzień? Oczywiście do odpoczynku. I ja bym powiedziała, tym razem, jeżeli chodzi o niedzielę, pod wpływem jedenastki i dziewiątki z dnia, ja bym powiedziała, naprawdę w tym dniu będziemy chcieli odpoczywać. Być może to też jak gdyby takie przerażenie na Państwa twarzach może być, że to już koniec długiego weekendu, który rozpoczęliśmy w ostatnią środę. Być może to też właśnie taka chęć nachapania się tym jeszcze wolnym czasem. Przepraszam za użycie takiego słowa, ale takie właśnie mi przyszło do głowy. I proszę Państwa, czy dzisiaj będziemy produktywni? No raczej nie. Nawet ci, którzy w niedzielę tą pracują, aczkolwiek jest to wolna niedziela, mogą mieć problem z zebraniem się do pracy. Jeżeli rzeczywiście mamy jakieś trudne rzeczy do wykonania, no to dobrze by było, żeby w pierwszej części dnia gdzieś do godziny 12. Natomiast, proszę Państwa, później dajmy sobie prawo do błogiego lenistwa, dajmy sobie również prawo, jeżeli poczujemy taką chęć, do popracowania nad sobą. Być może gdzieś odizolujmy się od innych ludzi, żeby właśnie pomedytować albo zastanowić się z zamkniętymi oczami nad swoim życiem, co powinnam zrobić, jak wykorzystać tą energię odpoczynku, który miałam przez długi weekend sierpieniowy, na co ją przekierować. Więc może to będą dobre myśli, myśli owocujące później jakimś dobrym działaniem w Państwa życiu. Zdrowotnie raczej nic nie powinno się dziać, no może troszeczkę będziemy przewrażliwieni na punkcie siebie i psychicznie, i jak gdyby z ciała fizycznego. I kochani, zobaczę, jak ta niedziela wygląda w kartach, czyli co się będzie dzisiaj działo, jaka karta będzie nam różne rzeczy podpowiadać. Generalnie wyszła karta Cesarz, karta bardzo silna i oczywiście bym powiedziała w normalnym W normalnych warunkach, gdyby to był poniedziałek, środa, czwartek, piątek, to bym powiedziała, cesarz mówi, skup się na sprawach zawodowych. Ja bym powiedziała, no w niedzielę niekoniecznie, ale myślę, że to może być silniejsze od Państwa i po prostu Państwo już, wiedząc, że się kończy weekend, gdzieś będziecie myśleli o sprawach zawodowych i gdzieś pewnego rodzaju taka, no nie wiem, takie nabuzowanie gdzieś może do Waszego życia się wkraść. Natomiast generalnie karta cesarz też personifikuje mężczyznę, czyli sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą dzisiaj być ważne. Czyli na przykład powinniśmy poświęcić im więcej czasu albo ich, bym powiedziała, w ostatnie godziny wolnego dnia dopieścić, żeby od jutra byli silni i zawojowali świat. I kochani, jeszcze afirmacja na dzisiaj. Afirmacja na dzisiaj. Wszystkie moje zmartwienia i problemy mają rozwiązanie, chcę je poznać. Bardzo ładna afirmacja, czyli właśnie rezonująca z tym, co powiedziałam, 11, 9, przemyślenia w samotności. Proszę Państwa, życzę Państwu, aby te przemyślenia były wartościowe, żeby pozmieniały pozytywnie Państwa życie, a chociażby coś dobrego wniosły do dzisiejszego dnia i oczywiście do zobaczenia jutro. Zapraszam na jutrzejszą energetykę, aby dobrą wróżbą rozpocząć nowy tydzień. Do zobaczenia!